Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris i dzisiaj troszeczkę inny temat, czyli graczy uprzykrzających życie innym graczom. Tutaj mamy pierwszego delikwenta, TATARUDRAGOS. Za chwilę zobaczycie, co on robił podczas gry. Mam nadzieję, że takich sytuacji będzie oczywiście jak najmniej, natomiast powinny być na pewno piętnowane, powinny trafić to zarówno do supportu, jak właśnie do szerszej publiki, po to, żeby pokazać, że takie osoby nie są bezkarne, że działanie w ten sposób w jakiś sposób zostanie tutaj uwydatnione, pokazane, że będą rozpoznawalni. Ja już zostawiam Was tutaj samych z sytuacją, sami ocencie, co o tym myślicie, ewentualnie skomentujcie, do czego oczywiście bardzo zapraszam.
I tutaj drugi przypadek niezbyt fair play zachowań. Mamy tym razem BadBoy z batalionu XXX. Tu również jego zachowanie pozostawiam w waszej ocenie.